Siemaneczko, z tej strony MinerTom. No i tak jak wam obiecałem, filmy już się powoli ukazują, ale to na razie nie aż tak dużo, jak powinno być. No i to jest mój skin zrobiony przez Kacpra. Oczywiście dziękujemy Ci, Kacper. Kacper nam też zrobił fanarta takiego z żabką MinerTom, taki słak. Dziękujemy Ci bardzo. Oczywiście fanarty możecie mi wysyłać na maila minertom dwadzieścia jeden małpa w p kropka p l. Zapraszam na odwiedzenie Facebooka i zakupienie koszulki bądź kubka na kapselu. Wszystko będzie w opisie. I również zapraszam na moją stronę, tam się dowiecie. No w sumie tam jest tylko takie różne ciekawostki i inne rzeczy. Dobra, przechodźmy do gry. Jesteśmy na serwerze MySG. No i zagramy sobie dzisiaj w BlitzSG, chociaż jedną, dwie rundy. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No i dziesięć sekund. Oczywiście wybieram klasę Soldier. Ona jest dobra, mam ją ulepszoną na drugim poziomie, ale już niebawem będzie trzeci poziom. Nie mało mi brakuje. Co mam, co mam, co mam? A, dobra, może być. Nawet fajna mapka, dosyć fajna. Teraz o żelazo. Jeszcze w tym tygodniu, dzisiaj jest niedziela, nie w sumie nie w tym tygodniu, ten film wrzucę w poniedziałek albo nie wiem. I bodajże w środę będzie kolejny filmik, tym razem z moim kolegą, czyli będzie dwójka osób nagrywających i to raczej będzie survival. Ups, dobra, proszę sobie. I będziemy nagrywać survival na, oczywiście na serwerze, to będzie survival taki zwykły. No i tam będziemy robić różne ciekawe rzeczy. Uciekam! O, goni mnie coś? Nie, to dobrze. Ale zaraz dostaniemy... Dobra, można iść. No, nie musiałem aż tak daleko biec. No. To ktoś jest, nie? Dobra, jem jabłko. I lecimy. Uuu, ale mitnie, ale mitnie, ale mitnie. Dobra, żyję. No giń. Dobra, uciekamy. Przeżyjemy, przeżyjemy. Kurde, jeszcze jakiś fapster mnie goni, super. H P regeneruj się. Mm, tu jest dobre <clears throat> miejsce, jest dużo skrzynek. Ale uciekniemy mu na schodach. No sprint! Naprawdę? Zginę, zginę. On mnie nie goni. No, chyba, że... Dobra. H P mam mało. Więc idę tam gdzieś. Tam jest spawn.
Trzy, za trzy minuty się pojawi Blitzstar, dobra. Tam ktoś na spawnie jest, już go nawet widzę, jest zenchantowany, więc na razie uciekam. On pewnie mnie goni, znając życie. Uciekamy, uciekamy, uciekamy! Fa, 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 fa. Szkoda, że nie mam enderperły. Bez jej, bez jej, bez jej. Naprawdę, naprawdę. Nie! Nie, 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 e, nie, nie złapiesz mnie. Nie, goni mnie. Skrzynka, enderperła. Dobra, biorę tylko to i uciekam. Ale będzie skill. Uciekam. Umówiłem. Ała. Spadaj. Masz jakiem. No. Uciekaj. O fuck. Uciekniemy mu, uciekniemy mu. Ja w to wierzę. Ja wiem, że uciekniemy. Uciekniemy, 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 uciekniemy. Uciekniemy. I am Superman. Żartowałem. On mnie dalej goni. Zjem sobie chlebek. Polska cebula. Lol. Ten Snake dwa tysiące dwa mnie goni. No co to są za ludzie? Czemu oni mnie gonią? Ja jestem fajny. No nie gońcie mnie, Jezu. No, lecimy mostem. Lecimy, tak wiem, że tam były skrzynki, ale ja ich nie biorę, bo już pewnie je wzięli. Na sto procent ten też oczywiście mnie już goni. Dobra, wbijamy tędy. I shift. Czekaj, czy mnie ten idiota zauważy. Hmm, poszedł sobie. Lol. Co teraz robimy? O nie, idzie. Okej. Poszedł sobie. Ja bym się gdzieś uciekł, ale nie mam gdzie. O nie, tam kolejny. Kurde, no kampi tu. Blitzstar pojawi. Dobra, on znalazł Blitzstara. Expa se wybrał. Dobra, można iść.
Sojusz. Dobra, idę. Idę. Biją się? Biją się. Nara. Ała. Ała. No, jakim... Naprawdę, jakim cudem on mnie bił? Może miał buty Sonika. Czekajcie, zaraz wracam, bo domofon mi dzwoni. No to za chwilę się widzimy.